To, co się działo w XX wieku, spowodowało takie przyspieszenie, że dzisiaj żyjemy w czymś, co Kotler w 2010 roku nazwał chaos. Napisał książkę pod tytułem Chaos. Bardzo Wam ją polecam. Bez względu na to, skąd przychodzicie, kim jesteście, kim chcecie być, warto sobie to przeczytać. I ten chaos to jest dzisiaj standard ekonomiczny. Co to znaczy? To znaczy, niezależnie od tego, gdzie żyjesz na kuli ziemskiej, to nie jesteś w stanie w sposób odpowiedzialny przewidzieć, co będzie za 3-4 lata, a właściwie nie jest logiczne podejmowanie ryzyka i założenie, że będzie tak. 1990. Uwaga, wracamy do Polski. Jesteśmy? Wszyscy już są? Okay. Jest rok 1990. U góry krzywa popytu, u dołu krzywa podaży. Zgodzimy się, że w roku 90 popyt był o wiele wyższy od podaży? Tak? Ten rysunek jest symboliczny. On nie oddaje liczb, to jest symbolika. I teraz uwaga. Jest rok 2007. Co się z liniami zrobiło? Przybliżyły się do siebie. Jeżeli się przybliżyły do siebie na tyle, że możemy już powiedzieć, że prawie popyt jest taki sam jak podaż, tak? Czyli wiadomo, że ciężarówki wjeżdżały, budowaliśmy różne rzeczy i w pewnym momencie okazuje się, że co się stało z marżami? Zmalały czy wzrosły?
Zaczęły spadać.
Zaczęły spadać. Dlatego, że jeżeli popyt jest bardzo wysoki, to marże są jakie? No sprzedaje się na pniu, tak? I za ile sprzedaje, to praktycznie prawie że sprzedam, tak? Jest tylko kwestia, czy w ogóle kieszeń wytrzyma. Ale jak są jakieś pieniądze do wyssania, to weźcie te pieniądze. I teraz uwaga. Zdajcie sobie z jednej rzeczy sprawę. Powiedzcie mi, jak się sprzedawało w tym czasie?
Łatwo.
Dobrze czy słabo?
Bez problemu.
Bez problemu. I powiem wam jedną rzecz. My przez pierwsze 20 lat w Polsce nie sprzedawaliśmy. To nie jest sprzedaż. Jak ty kładziesz sobie gadżet, jest 5 osób, które chcą go kupić i nie ma gdzie indziej, gdzie kupić, to ja to będę sprzedawał? Ja będę czekał, aż ktoś przyjdzie i po prostu weźmie za taką cenę, jak powiem, albo ją wylicytuję. Jaka będzie marża?
Ogromne.
Bardzo duża. To teraz wam powiem taką rzecz. To jak ważna dla mnie jest wydajność mojego działania? Jak mam ogromne marże.
Mało istotne.
To jest w ogóle nieistotne.
Nawet jak się zaangażuję w 5 przedsięwzięć i na 3 stracę, to na tych 2 tak zarobię, że to wszystko i tak idzie do przodu. Między innymi wasi rodzice wychowali się w takim środowisku, w którym wiele rzeczy szło łatwo, jeżeli byli w biznesie. Ja nie mówię, że im było łatwo, ale to było łatwo w porównaniu do tego, co się dzieje na świecie, gdzie podaż i popyt od lat, a czasami od wieków jest na tym samym poziomie, mniej więcej. I teraz patrzcie, co się dzieje. Nagle się okazuje, że marże maleją. Nagle co zaczyna być ważne w firmie?
Marketing.
Jakość, marketing, co jeszcze? Proszę?
Relacje z klientem.
Relacje z klientem, co jeszcze?
Efektywność.
Efektywność, przepływ informacji, tak? Nagle, podpowiem wam, zaczyna wszystko być ważne. Bo każdy element działalności biznesowej wpływa na coś, co po angielsku nazywa się bottom line. Ja najnormalniej w świecie muszę uważać na każdy element. Czy tego żeśmy się uczyli przez 20 lat? Absolutnie nie.